Dwa, raz, dwa. Siemanko, witajcie. Widzę, że temat budowy mojego domu bardzo Was interesuje, bardzo wiele pytań się pojawia, więc w tym odcinku zrobimy sobie Q&A, gdzie podpowiadam na Wasze pytania. Pytania pochodzą z mojego Instagrama, część pochodzi też z YouTube'a. Właśnie na Instagramie wstawiam często relacje jakieś związane z budową domu. Skąd na to wziął pieniądze? To pytanie się dość często pojawia i ja Wam powiem, że to jest takie zrozumiałe, nie? No bo <laughs> powiem Wam tak, skąd wziąłem? No z mojej pracy. Całe moje oszczędności, które miałem, to w zasadzie, no jeszcze nie całe, no ale większość zainwestowałem w ten dom. Miałem takie marzenie właśnie, żeby wybudować sobie dom, żeby mieć takie własne miejsce i całe życie nie wydawałem, staram się nie wydawać na głupoty, ale też no, staram się korzystać z tego życia, jak mogliście zobaczyć też na moich vlogach, że jeździłem w różne miejsca, ja właśnie bardzo lubię podróżować i nie odmawiać sobie tych przyjemności, ale z drugiej strony starałem się nie wydawać na niepotrzebne rzeczy, takie jak na przykład jakieś koszulki Gucci albo jakieś szpanerskie rzeczy, tylko zawsze zastanawiałem się, czy dana rzecz mi jest potrzebna. Na przykład wolę zainwestować w dom, niż kupić sobie jakiś samochód za kilkaset tysięcy, gdzie dla mnie będzie jeździł tak samo, a jestem zadowolony z mojego samochodu, na którego wydałem kilka lat temu 15 tysięcy niecałe i jeździ do tej pory, jest prosty w budowie i super się nim jeździ i wolę właśnie w takie rzeczy inwestować, niż szpanować i później nie mieć pieniędzy, albo tak jak inni twórcy robią, żeby tylko się pokazać, więc ja staram się robić tak, aby po prostu robić rzeczy dla siebie, a nie na pokaz. To skąd wziąłem pieniądze, no to oczywiście moja twórczość internetowa, filmy, różne akcje reklamowe, sprzedaż książek, kursów, szkolenia indywidualne, walki też. Dlaczegoż to piętrusa wstawiasz? W sumie zastanawiałem się nad parterowym na początku, ale też jak tak rozmawiałem z ludźmi i później jak sobie to przemyślałem, to dla mnie piętrowy jest o wiele lepszy. Dlatego, że na przykład chcę mieć całkowicie oddzieloną strefę właśnie taką dzienną od strefy sypialnianej i biurowej. U mnie zupełnie inaczej też będą wyglądały pomieszczenia na dole, a zupełnie inaczej na górze. Więc tutaj też chodzi o wystrój. No i o takie kwestie, że na przykład, nie wiem, jak ktoś mnie wkurzy, to sobie idę na górę i będę sobie siedział w pokoju oddzielony od tego. Kolejna kwestia to jest taka, że całe życie też mieszkałem w piętrowym domu i mi po prostu się podobają piętrowe domy. No wiem, że niektórzy mówią, że parterowe fajne, bo na starość nie musisz wchodzić i tak dalej. No ale po pierwsze, jeżeli tak mi to będzie przeszkadzało, to kto wie, może na starość, o ile jej w ogóle dożyję, to będę w innym domu mieszkał albo w ostateczności na dole, bo też tam mam pokój na dole i mogę też tam sobie mieszkać.
Albo nie wiem, wynająć sobie jakiegoś gościa, który będzie mi za windę robił i będzie mnie wynosił. Teraz to masz luz, wykończenie cię wykończy. No domyślam się, że na wykończeniu to dopiero zacznie się zabawa, ale też z drugiej strony nie mogę się doczekać tego etapu, bo to już będzie taki etap, gdzie w zasadzie już będzie można widzieć, jak to wszystko wygląda, że będzie można nawet w tym domu przebywać, spać i to będą też takie rzeczy, gdzie część rzeczy będę mógł robić samemu, bo nie ukrywam, że chcę część rzeczy robić samemu. Takie rzeczy na pewno jak właśnie ocieplenie poddasza, czy właśnie układanie strychu i co tam jeszcze będzie się dało zrobić samemu, to chcę to zrobić, no bo wiadomo, jak robisz dla siebie, to robisz dla siebie, a nie jak u obcego. I wiem, że też będzie to też bardzo kosztowna część, no bo trzeba doliczyć ze 2 razy tyle, ile do tej pory wydałem. Jakie okna dachowe zamontowane? To w ostatnim odcinku Wam pokazywałem. Jest jedno okno dachowe, miało być początkowo dwa, ale zrezygnowałem z tego. Jest jedno okno dachowe, Velux polinutrynowe. Chyba tak słyszałem, że doradzano mi, że lepiej jest właśnie te plastikowe zrobić, że mniej problemów niż jakby było całe drewniane. I no jest jedno nad klatką schodową. Jest to mniejsze okno, takie, nie pamiętam jaki ma rozmiar, chyba 108, albo może jeszcze mniejsze, bo te większe, te 140 to nie chciało mi wchodzić w ogóle, bo było za duże, więc jest jedno okno dachowe. Ile ten dom ma metrów kwadratowych? Tak jak Wam już parokrotnie mówiłem, w każdym z materiałów chyba, ma 105 metrów. Tam 105 metrów z kotłownią, 100 metrów powierzchni użytkowej. Jest to zdecydowanie powierzchnia, która jak macie taką rodzinę 2 + 2, to spokojnie dla każdego będzie pokój. No ale to wiadomo, w zależności od potrzeb. Ja mam akurat bardzo dużo innych też pomieszczeń na zewnątrz, no bo mam stodoły, stajnie, garaże i tak dalej. Jeszcze będę miał swój garaż za jakiś czas tutaj, więc będę miał jeszcze więcej tych pomieszczeń. Zresztą jeżeli będzie ten dom dla mnie kiedyś za mały, to przewiduję jego dobudowę ewentualną. Ile czekałeś na wszystkie pozwolenia, żeby ruszyć z budową domu? Cały proces u mnie trwał 3,5 roku. Ale mówię tu o procesie wtedy, gdy zacząłem najpierw dzielić działki, później tata na mnie przepisywał działki, później dopiero szukałem projektów, po projekcie różne rzeczy związane z papierologią załatwiałem, później dopiero było składanie pozwolenia i tak ogólnie jak złożyłem pozwolenie, to chyba pół roku, bo chyba złożyłem jakoś listopad, grudzień, a w kwietniu już je miałem.
No i to było tak, że musiałem załatwiać jakieś tam dodatkowe rzeczy, takie głupie, jak dla mnie pierdoły, bo na przykład wyobraźcie sobie, że nie mogłem ruszyć z budową domu, dlatego że słup, z którego będzie pociągnięty prąd, jest na działce obok, a działka ta należy do mojego taty i do mojej ciotki. I gdyby ta działka była moja, to nie ma problemu, ale dlatego, że na przykład to nie jest moja działka, to już nie mogłem i musieli robić jakieś narady, które trwały tydzień, czy można akurat w ten sposób do mnie podłączyć ten prąd. No i to się przeciągnęło tak o miesiąc, czy dwa nawet. I jak już te papiery załatwicie, to później dopiero można się martwić o inne problemy. To jest dla mnie dziwne. Chcesz sobie wybudować dom, masz coś własnego, to nie możesz tego tak w prosty sposób zrobić. Jakie ogrzewanie? Masz rekuperację, fotowoltaikę, pompę ciepła, na dole płytki czy parkiet. Ogrzewanie będzie podłogowe w całym domu. Będzie pompa ciepła też. Zobaczymy, jak to będzie za jakiś czas z tą pompą ciepła, ale też dodatkowo właśnie przewidziałem kominek, w razie czego gdyby kiedyś zabrakło prądu, no to ten kominek będzie taki awaryjny, że rozpalę sobie po prostu drewnem i będzie ciepło. Rekuperacji nie przewiduję, nie widzę jakiejś potrzeby i nie przemawia do mnie ta rekuperacja zupełnie. Może też z tego, że po prostu, nie wiem, całe życie w domu <laughs> bez rekuperacji mieszkałem i było dobrze. Nie zawsze jest to też opłacalna rekuperacja. I jeżeli chodzi o płytki czy panele, no to to będzie mieszane, ale to Wam pokażę za jakiś czas, bo mam akurat wnętrze projektowane przez architekta wnętrz, panią Anię Mazur, którą tutaj z tego miejsca pozdrawiam. Tak pewnie zrobimy też jakiś odcinek, gdzie Wam pokażemy wizualizację, jak to wszystko będzie wyglądać, ale powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony z tego, jak jest planowane moje wnętrze, bo ono będzie w stylu rustykalnym i mi się takie klimaty bardzo podobały i ogólnie tak chcę, żeby ten dom nie wyglądał tak jak każdy. Teraz każdy w tę nowoczesność idzie i antracytowe okna na przykład. Ja mam akurat dach antracytowy, ale on mi się podobał i będzie współgrał z moimi oknami. I to będzie też coś takiego, wydaje mi się, fajnego. To Wam pokażę za jakiś czas po prostu. Ile litrów wódki zostało wypite podczas budowy? Szczęśliwi litrów nie liczą. Gotówka czy kredyt? Wszystko do tej pory robiłem za gotówkę i staram się, jak tylko mogę, unikać kredytu. Jeżeli będzie kiedyś taka potrzeba, no to mogę się nad tym zastanowić, ale ja mam też taką sytuację, że ja nie muszę w tym domu mieszkać na już i mogę sobie pozwolić, że mogę z nim zamieszkać nawet za 5 lat i po prostu z moich oszczędności tyle, ile mi się uda oszczędzić, to tyle wybudować. Będzie domówka dla widzów w nowym domu?
Jest coś przewidziane, może coś zrobimy nawet. Do jakiej kwoty chciałbyś się zmieścić z budową domu wraz z wykończeniem i meblami? Tego tak dokładnie nie da się przewidzieć. To jest ogólnie budowa domu, no to jest taka największa inwestycja w naszym życiu i najdroższa też. Tak jak patrzę, jak inni ludzie mieszczą się w tym projekcie, no to jest tak 450 do 600 tysięcy. Kilka lat temu to byłoby w ogóle mniejsza kwota. Ja też mam ten wystrój rustykalny, który będzie troszkę droższy niż normalnie i staram się ogólnie nie oszczędzać na materiałach. Wybieram większość jak najlepszych rzeczy i tam, gdzie mogą być jakieś tańsze zamienniki, no to tam to robimy, a jak nie, no to staram się właśnie jak najlepsze brać. Więc myślę, że tak jak będzie te 450 tysięcy, to byłoby super, ale pewnie będzie trochę więcej. No więc elektryka w standardzie czy po zmianach i o ile jest już zrobiona? Dół mam cały zaprojektowany przez moją projektantkę i to jest super rzecz, że właśnie mamy zaprojektowane co gdzie będzie. A góra jeszcze nie jest zaprojektowana, pewnie jakieś zmiany będą. Podobno najlepiej jak najwięcej gniazdek robić, a tu możecie jakieś swoje rady dać odnośnie tego. Witam, na kiedy planujesz się wprowadzić do nowego domu? Nie mam jakiejś określonej daty. Powiem tak, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, jeżeli będą prądy dobrze sprzyjać i finansowe i nie tylko, no to nawet w przyszłym roku może być taka szansa, a jak nie, to myślę, że tak spokojnie 3 do 5 lat. Mi się z tym w ogóle nigdzie nie śpieszy. Nie mam takiej sytuacji, że muszę mieć ten dom na już. Po prostu buduję to z myślą o przyszłości. Ale tak jak mówię, optymalna, taka bardzo optymistyczna to jest przyszły rok, a tak normalna myślę 2-3 lata. Czy budowa domu jest zapotrzebowaniem na chęci powiększenia rodziny? No właśnie niekoniecznie, bo ja akurat czuję się jako nastolatek jeszcze, jakbym miał 17-18 lat, w ogóle nie czuję takiej potrzeby, żeby mieć teraz dzieci, ale no tak, no mam gdzieś tam w myślach, że może kiedyś będę je chciał mieć lub one się pojawią, no i wtedy, żebym po prostu miał też dla nich miejsce, więc to w zasadzie można powiedzieć, że jak sobie tak myślałem kiedyś o tym, no to że to jest jeden w zasadzie z powodów, że bym miał chcieć kiedyś rodzinę, no to muszę mieć gdzie ich trzymać, ale ogólnie to było takie zawsze moje marzenie, że chcę mieć swój kąt. Czy to jest wymarzony dom, czy tylko taki, żeby spełniał podstawowe warunki zabudowy i możliwość budowania w danym terenie? Był dostosowany pod względem finansowym, bo tylko na takie mogłem sobie pozwolić. W zasadzie to tak, właśnie jest głównie uwarunkowany moimi możliwościami finansowymi, ale też To, co jest naprawdę mi potrzebne, bo na przykład początkowo to planowałem wybudować sobie projekt o nazwie Villa Julia i w ogóle do tej pory mi się takie projekty bardzo podobają, ale jeżeli chodzi o kwestie, nie wiem, na przykład takie właśnie finansowe czy prawdziwego zapotrzebowania, no to mi na przykład dom 200 czy 300 metrów to jest zupełnie niepotrzebny. Po pierwsze dlatego, że na taki dom to ponad bańkę trzeba wydać, albo może nawet i dwie. I wolę te pieniądze na przykład przeznaczyć na coś takiego dla mnie, też na jakieś podróże, na jakieś rzeczy takie związane z marzeniami, a mniej poświęcić na dom i też ten mniejszy dom po prostu będzie dla mnie wystarczający. Tak jak już mówiłem wcześniej, jeżeli będzie to dla mnie za mały dom, to kiedyś po prostu go sobie rozbuduję, a teraz jest zupełnie wystarczający i wiele osób ma tak, że po prostu buduje za duże domy, budują domy na pokaz, żeby właśnie inni zazdrościli, a później siedzą sami w takim domu i nie ma kto tego domu sprzątać, są koszty związane z utrzymaniem takiego domu, a taki dom właśnie jak ja buduję 100 metrów jest w zupełności, uważam, super. Taki mi się podoba właśnie projekt też. Dom w Zielistkach, 23. Czy zrobisz filmik w przyszłości z tym, co byś zmienił, co cię sprawdziło, a co nie? Oczywiście na pewno coś takiego zrobię. Mówił, że mu się nie śpieszy. Ja mieszkam w Holandii, ale myślałem nad budową w Polsce. Myślisz, że da się budować na odległość? Jesteś tam pewnie codziennie? No tak, u mnie ten dom to jest w zasadzie za stodołą i wychodzę i jestem w mojej chałupie i zawsze jak tutaj była ekipa, to bywało na początku tak, że w ogóle całe dnie z nimi siedziałem i nie odpuszczałem ich na krok, ale wydaje mi się, że no, da się tak zrobić. No, część osób buduje właśnie na odległość. No to zależy od tego, jaka tam będzie na przykład okolica, czy będzie taka okolica, że ten dom będzie w zupełnie samotności, bo trzeba też uważać na złodziei, jakiego ma się kierownika. Ja na przykład mam super kierownika, co prawda mam kierownika z mojej miejscowości, więc w zasadzie codziennie przejeżdża obok mojej budowy i może zawsze zajechać, ale jest bardzo zaangażowany w to wszystko i każdemu życzę, żebyście mieli takiego kierownika. Więc jeżeli chcesz budować na odległość, to polecam Wam znaleźć kogoś takiego, kto będzie doglądał tej budowy, no ale jest to do zrobienia, tak? Ale wydaje mi się, że jeżeli jesteś na miejscu i pracownicy widzą, że Ty jesteś, że dbasz o wszystko, patrzysz, to lepiej wtedy pracują. Ok, więc w tym odcinku byłoby na tyle. Dziękuję Wam za Wasze pytania. Jeżeli jeszcze jakieś macie odnośnie budowy domu lub inne, to zadawajcie je pod filmem, a w następnym odcinku sobie na nie odpowiemy. Więc trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!